Dzień dobry, witamy w programie Ecoland. Dzisiejszy program poprowadzą Sebastian Sikorski i Robert Wrękowski. Każdego dnia używany na całym świecie, każdy z nas codziennie słyszy ten sam dźwięk. Czy zastanawiamy się, jak kiedyś dbano o higienę? A jak dbają o nią teraz inni ludzie? Te oraz inne odpowiedzi znajdziecie w naszym reportażu. Zapraszamy. To jest Imperium Rzymskie w I wieku. Łączymy się z naszym reporterem, którzy zmyślili FS. Mateusz, jak dbano wtedy o higienę? Halo, halo, słyszysz mnie? Tak, bardzo dobrze. Witam Państwa. Mieszkańcy Efezu o higienę dbali w toaletach publicznych. Używali oni gąbek morskich, przywiązanych do kija, które moczono w wodzie. Oddaję głos do studia. Dziękuję, to było bardzo fascynujące. Halo, halo, co u Ciebie, Robercie? Jestem przed Zamkiem Krzyżackim w Toruniu, w Polsce. Zobaczymy, jak w XIV wieku radzono sobie z tym problemem. Toaleta zwana Gdaniskiem znajdowała się w wieży. Do higieny używano słomy lub kapusty. Poznaliśmy średniowieczną toaletę. Czas na chiński wynalazek. W XIV wieku powstał pierwszy papier toaletowy. Używany on był tylko przez cesarza. W 1857 roku Joseph Kety w USA sprzedał pierwszy papier bez rolki, a w 1879 roku Scott Paper Company sprzedał pierwszy papier w rolce. W 1999 roku w Japonii wymyślono toaletę bez papieru, jest to bidet, suszarka i panel elektroniczny w jednym. Jak działa? Zobaczcie sami. Mam przecieki, Masz, przecieki, No? Ciśnij ten No. mam przecieki, mam przecieki, mam to. nie przecieki, mam Nie to przecieki, to. Patrz. Nie Spray. Nie to Patrz. to. Patrz. Nie to. Patrz. Papier pokładany jest od najdroższego do najtańszego. Jest papier z powietrzem, papier kolorowy, papier graficzny, biały, miękki, zapachowy i papier ekologiczny. Więcej o tym papierze opowie nam nasz reporter znajdujący się w fabryce papieru toaletowego. Papier ekologiczny produkowany jest z makulatury. Akwatura miesza się z wodą. Masa z wylewki wypływa na sito. Masa z sita jest przekazywana na sukno. Sukna papier jest przekazywany na cylinder, gdzie jest suszony. Kolejna faza do suszania papieru. I mamy gotową wstęgę. Papier ścięty na roki i pakowany do sprzedaży. Nasz reporter przeprowadził ankietę w szkole. Dowiedzieliśmy się, jaki papier używany jest w ich domach. Wyniki ankiety są następujące. Jak myślisz, dlaczego wygląd kolorowy? Hmm, bo taka jest ich mentalność? Tak, a wiesz, że jest taka specjalna niszczarka, która przemienia zużytą makulaturę w ekologiczny papier toaletowy? Tak, jeżeli byłaby ona tańsza nawyki na całym świecie zmieniłyby się najlepszy. Tak, czas na zmiany. Żegnamy się z Państwem Sebastian Sikorski i Robert Wrunkowski.